Ploter plazmowy rozkręcony, zagruntowany, pomalowany już raz farbą. Tak to się prezentuje. Dawno nic nie nagrywałem. Trochę ta blacha jest pofałdowana, ale to nic, nie szkodzi. Tutaj oś Y, jeszcze nie rozmontowana, w całości ją zdjąłem. Tutaj jest pływająca, pływająca zetka zrobiona. Tutaj jest automatyczne kasowanie luzów. Silniki są na prowadnicach. Sprężyny dociskają. Tak jak wcześniej pokazywałem. Nie wiem, jak to jedną ręką mi ciężko, ale yy, zębatka jest dopychana cały czas do listwy zębatej. Tutaj już korytko na przewody. Trochę mało, ten, trochę wąskie kupiłem, ale wydawało się ok. Zobaczymy, czy mi się wszystko pomieści. Wszystko sobie chodzi. Dzisiaj maluję, w poniedziałek składam. Pozdrawiam.